Siema wszystkim, tutaj Tanas. Dzisiaj gramy sobie w Happy Wheelsy. Którego by tutaj gierkę wybrać? Może Mikołaja? Włączę zbędne strony i lecimy. O, struś nas goni. Coś chyba jeden typek nam był potrzebny. Sobie włączę zbędne strony, jak zwykle, kurde. Dobrze. Lecimy dalej. Może jakaś inna misyjka? Może The Hotel może. The Hotel. O. Chciał się załatwić. O, widzicie? O, nie zmieścił się. Opa. Nawet na łóżko nie umie wjechać. O, chyba rozwaliłem sobie. Pani. Patrz, pośliznęła się. O fuck. Myślałem, że mnie to aż. O, nogi nie mam. Uhu. Bijemy. Bijemy. Lecimy znowu na górę. O, nie, dobra, dobra. Fuck, nie udało się. A to nic, o fuck. Jest problem. Się zabiliśmy, dobra. Pipcić to. Następna jakaś arena. Dajmy na to, będzie arenka Balterror. O, Balterror. O, kosiarka może? Może kosiarka to zgwałci. Lecimy. Fuck.
O. Coś te ludki się zabijają szybko. Fuck. Coś nie wyszło. To. Jak nie wychodzi? A. Wczoraj to grałem. Coś tam, nie wiem. O, to. Dobra, to było tak. Nie tak. Tak. I hops, hops. Stary dziadek to musi poskakać trochę. Trzeba poczekać. To było tak, nie w tę stronę, tylko w tę. I bum. Dobra, powinienem jakąś pioseneczkę puścić może. To ja zrobię pauzę i widzimy się za chwilę. Dobrze, już jesteśmy po krótkim cięciu, ale jeszcze zapomniałem sobie muzyczkę przyciszyć. Więc wciągniemy sobie. Może tak będzie dobrze. No to włączamy muzyczkę i gramy dalej. Kurde. Zapomniałem o czymś. Nie w tę stronę i hops. W drugą stronę i hops. Lecimy dalej, kradniemy mięsko i lecimy. Wygraliśmy. Teraz się ganiają, patrz. Pierdzielaj to mięsko. Dobra. Coś tam się ścięło. Dobra, ja krótkie cięcie i widzimy się za chwilę, jak to naprawię. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu i teraz może zobaczymy stworzone przez graczy. O ty kurde. Synu, trzymaj się. O fuck. Synu jesteś. Coś nam nie pykło. Bierzemy in. Kurde. Ton. Zobaczymy. Bierzemy sobie. O, synu. What the fuck.
Nie wiadomo gdzie kurczę lecieć, nie? O fuck. Lecimy! Lecimy, lecimy i ups. Ups. No to nie udało się. Lecimy następny. Z synem jego, oczywiście. Lecimy, synu, trzymaj się. Uważaj, synu. Och, jakieś, patrz. Twoi bracia. Patrz, święty Mikołaj. O fuck. Synu, trzymaj się, trzymaj się. Jedziemy, jedziemy. Przypalimy gumę. O, do tyłu. Synu, trzymaj się. Do przodu. Jeszcze przejdziemy z dwie ręki. Fuck. I do przodu. Kurde. Ja i tak do tego Initra to... Tamto Initra chyba będzie lepsze. No, dla mnie nawet lepsze tamto jest, stworzyłem sam. Ale to też może się przydać. Kurde, ten Mikołaj to za gruby jest. Jest naprawdę za gruby. Jego się nie przejedzie nigdy. Te. O, jest, udało się. Nie, jeszcze ja pierdzielę tak. Chociaż dobrze, że te nogi położył. Kurde. Synu, patrz jakie te Mikołaje grube. Fuck, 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 fuck. O, i. Synu. Trzymaj się. Jedziemy. Jedziemy dalej. O fuck. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jest! <laughs> I spadliśmy. I tak. A tam jakaś piosenka teraz leci w tle. A my sobie zagramy następną. Znowu z synkiem. Czemu by nie? Jedziemy o flaszki winka. O fuck. Synu, trzymaj się, synu! Lecimy! O fuck. <laughs> O what the fuck? Wytyfy. Synu! Tata! O fuck, hard jakiś. No. O ty. No to jak to się... Ta. Dziwię się, czego nie jedzie. Idziemy! Uuu. O fuck.
O fuck. No to taki koniec był, że nie przeżył. No to następna. Ja tam zagramy sobie może. Czemu nie możemy nagrywać? Dawno nie nagrywałem, to o fuck. Synu! Fuck. Synu, idę. O, synek się odczepił. Tato! Tato! Opadł ruch. Oni się ruchają. Ruchają się, będą dzieci. Synu, co robisz? Synu! Dobra. Bez jaj. Następna. Jeszcze raz. Gaz, o fuck. Jestem koksem. Kurde. No wygrałem, kurde! No wygrałem! Mój mózg tam był. Ja pierdzielę. Mój mózg tam był, no. W dół, w dół, w górę. Serio? Jeszcze raz. Tylko na luzie. Pomału, synu, hamuj. Kurde. To nie fair, jeszcze raz. Czy hamować, hamować, na kole, na kole. Kurde, teraz będę jechać, a nie hamować. Nie, nie gram. Ale nie w tą arenę. Fly. Z. Boom. Jest. Na chwilę ZW. Dobrze, już jestem. Lecimy następną. Purum, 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 pum, pum. Dobra. Jeszcze raz, co kurde. O fuck, coś tu jest. Synu, lecimy. O piłki. Fuck. Nie wypał. Opa, zabili mnie. 37 monet. What the f. Lecimy następną. Znowu synkiem, widzę, że dobrze oceniania. What the kurde.
What the fuck? Niewidzialne coś! To jest niewidzialne! Uciekaj, synu! Synu, uciekamy! Oh fuck. Synu! Żyjesz? Tato żyje. Moja noga! Moja noga! Pedałuj, synu, za mnie. Synu, nie mogę pedałować. Ty, na serio nie mogę. Dobra, lecimy. Fuck. Synu, ja cię odepchnę, a ty jedź. Tato nie da rady. Tam, kurde, to nie wiem, no to tato. Pierwsza lepsza. Pieniążki, o. Ja pierdzielę, ale trudne, nie? Ja pizgam. Trudniejszego nie dało się zrobić. O, ten na sedesie siedział i zginie. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem. No niestety, no. Nic się nie poradzi. Hi, hi. Jak to się łapało? Jak to się kurde łapało? Kiedy ja w Happy Wheels grałem. O fuck. A, <laughs> czyli dead. No, w dead to pięknie, no. Winner. Dobra. Jeszcze raz. Fuck. Fuck. Nie! No kurde. Lecimy. What the fuck? Wolę nie skorzystać z niespodzianki. Wolę jechać swoim trasą. Albo...
Wolę jechać na niespodziankę. Kurde, kurde, no kurde, no. Jeszcze raz. Tak, ładnie. Jest! Wygraliśmy to. Dobra, ostatnia arenka jeszcze. Może ta. I koniec będzie. O ty kurde. Dziadek, jedź, jedź, kurde, jedź, jedź, jedź. Kurde, zanim takim czymś dojechać, to... Nie da rady tym jechać. Dobra. Jeszcze jedna tam wali. No, ostatnia. Damy sobie na przykład, nie wiem, obojętnie. O kurde, w dupsko mi się wbiło. Fuck. Dobra. No to by było chyba na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. To na razie, cześć. Nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarza i zasubskrybować. No i to by było chyba na tyle. Może jeszcze dzisiaj będzie następny odcinek z Happy Wheelsów, ale to nic nie wiadomo. No to na razie, cześć.